Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony i pomyślałem sobie, że w tym odcinku sobie troszeczkę odpoczniemy od wyższych R, ale też nie za długo, zagramy sobie dzisiaj tylko jedną rundę na battle ratingach 1.3 tak naprawdę i jest to początek nacji niemieckiej. Nie są to maszyny rezerwowe, tylko są to czołgi Panzer II w wersji C oraz w wersji F, tak jak widzicie tutaj. Jako jeszcze jedną maszynę weźmiemy sobie Panzer II Aufc DAK, czyli z Afrika Korps, ale o tym sobie zaraz powiemy. No jako działo przeciwlotnicze weźmiemy sobie Flakpanzera 1 Aufs A. No i co trzeba wam powiedzieć o czołgach Panzer II ogólnie. Były to niemieckie czołgi lekkie, które były wykorzystywane w pierwszych latach II wojny światowej, aż do 1941 roku były podstawowym czołgiem w dywizjach pancernych III Rzeszy. Ogólnie słabe opancerzenie dochodzące do 35 mm od frontu i zaledwie 14,5 cm, 15 cm od boku. No ogólnie nie były to czołgi twarde, dość, dość łatwo padały łupem broni przeciwpancernej. No i oczywiście uzbrojenie, które stanowiło działo kalibru 20 mm, było niewystarczające, by zniszczyć większość wrogich wozów pancernych. Dlatego też w 1942 roku zdegradowano go do działań rozpoznawczych i przeciwpartyzanckich i starano się go zastąpić czołgami średnimi Panzerkampfwagen 3 i Panzerkampfwagen 4. Ogólnie jeżeli chodzi o wszystkie wersje, no to w trakcie II wojny powstało wiele wersji Panzerkampfwagena 2. Ostatecznie produkcję zakończono w styczniu 1944 roku, ale w międzyczasie też ją przerywano. Czołgi tego typu brały jednak udział w walkach na wszystkich frontach aż do końca wojny, no i na bazie podwozi Panzerkampfwagen 2 skonstruowano również kilka typów innych pojazdów, ale o tym nie będziemy sobie teraz mówić. Były to m.in. działa samobieżne, wozy dowodzenia, transportery amunicyjne, czy na przykład czołgi pływające.
No i w roku 1937 dokonano zasadniczych ogólnie zmian w konstrukcji, będziemy sobie dzisiaj mówić, to wolę zaznaczyć tylko o wersji C oraz o wersji F i zahaczymy też o Flakpanzera 1. Także w roku 1937 dokonano zasadniczych zmian w konstrukcji podwozia czołgu Panzerkampfwagen 2, zrezygnowano z wózków na rzecz 5 par niezależnych kół nośnych i inne takie sprawy, to sobie możecie choćby zobaczyć te różnice. Ogólnie na temat samej konstrukcji zawieszenia nie będę się tutaj rozwodził. Także głównym elementem przebudowy było na początku zawieszenie i układ jezdny. No i podobnie jak czołgi Panzerkampfwagen 1, kilka czołgów Panzerkampfwagen 2 zostało w 1936 roku wysłanych do Hiszpanii w ramach pomocy dla nacjonalistycznej armii generała Franco. No i już wtedy okazało się, że niemieckie czołgi nie mogą nawiązywać równej walki z pojazdami służącymi w wojskach republikańskich, czyli na przykład radzieckimi T-26, chociaż tutaj w War Thunderze, jeżeli trochę pojeździliście Panzer dwójkami, to one te 26 zjadają na śniadanie, no ale to jest gra, a w rzeczywistości wygląda to zawsze trochę inaczej. No ale głównym powodem, dlaczego tak było, było zbyt słabe opancerzenie, które na początku w 1936 roku ogólnie było jeszcze słabsze niż to, co mamy tutaj. No chyba z przodu było właśnie 15 mm, nie pamiętam dokładnie. Ogólnie wyobraź sobie, że jeszcze mniej niż 30 mm z przodu na przykład. Dlatego też wkrótce rozpoczęto przebudowę większości czołgów Panzerkampfwagen A, właśnie tych pierwszych serii, i były to serie A, B oraz C. No i właśnie w związku z powolnym napływem czołgów średnich do dywizji pancernych, bo tak jak przypominam, Niemcy drugą wojnę zaczęli głównie na Panzer 1 i Panzer 2. Pod koniec roku 1940 wznowiono produkcję czołgów Panzerkampfwagen 2. Tym razem były to czołgi w wersji F z dodatkowym opancerzeniem. Jednocześnie tutaj zobaczmy sobie Panzer C, Panzer F. W grze się to <laughs> niczym nie różni. Jedna różnica w tych czołgach to jest rodzaj działa 20 mm działka, także o tym sobie zaraz powiemy. Co do pancerza, jedna różnica jest taka, że tutaj w wersji F jest tutaj faktycznie jedna cała czołowa płyta 30 mm, a w Panzer 2C mamy tą płytę tutaj skośną. Jednocześnie, kiedy wprowadzono czołgi w wersji F, wycofano z jednostek liniowych starsze modele oraz czołgi Panzerkampfwagen 1. No i wozy Panzerkampfwagen 2 wzięły udział w walkach na Bałkanach na przykład, albo na Krecie, w Afryce. Na przykład w marcu 1941 roku 5. Dywizja Lekka DAK, czyli Deutsche Afrika Korps, otrzymało 45 czołgów Panzerkampfwagen 2, ale były to głównie wersje C i tutaj właśnie mamy ten czołg jako pojazd premium. W momencie rozpoczęcia inwazji na Związek Radziecki służyło ich 746 sztuk, no i z powodu słabości uzbrojenia i opancerzenia nie mogły się równać z większością czołgów radzieckich, tak? No po prostu nie dawały sobie z nimi radę. No wtedy ich rolę ograniczono do służby w plutonach dowodzenia oraz rozpoznania, no i z czasem liczebność wozów Panzerkampfwagen 2 malała, gdyż z początkiem roku 1944 zaprzestano ich produkcji. I teraz jako bonus dzisiaj, bo nie wiem ile tego użyjemy, Jest tutaj Flakpanzer 1. I co wam trzeba powiedzieć o tym pojeździe? Na pewno pełnej nazwy nie będę wymawiał. Skrót jest SDKFZ 101. No i było to niemieckie samobieżne działo przeciwlotnicze i wiązało się ono, jego powstanie, z wycofaniem z uzbrojenia czołgów Panzerkampfwagen 1 Ausf A. No i ich podwozia postanowiono wykorzystać do budowy dział samobieżnych. Na 24 z tych podwozi, które zostały poddane przebudowie, umieszczono działka przeciwlotnicze 20 mm Flaki 38 L112, tworząc w ten sposób samobieżne działa przeciwlotnicze. Przebudowy dokonywał zakład Alkett w Berlinie i przebudowane wozy zostały przydzielone 614 Dywizji Artylerii Przeciwlotniczej. No i taka ciekawostka, Flakpanzer 1 były pierwszym typem niemieckiego samobieżnego działa przeciwlotniczego. Wszystkie wyprodukowane egzemplarze niestety zostały zniszczone w czasie Bitwy Stalingradzkiej na przełomie 1942 i 1943 roku. Myślę, że o Panzer dwójkach, tych, których mamy tutaj w line-upie, tyle. Powiedzieliśmy sobie o wersji C, powiedzieliśmy sobie o wersji F, powiedzieliśmy sobie o wersji C DAK, czyli tej dla Afrika Korps i powiedzieliśmy też sobie o Flakpanzerze 1. Teraz co do pojazdów w grze. Wersja C posiada działko KWK 30. I jedyne, co was interesuje tutaj tak naprawdę, to jest szybkostrzelność. 280 strzałów na minutę. Wersja F posiada KWK 38. 450 strzałów na minutę. Różnice w szybkostrzelności są kosmiczne. I teraz możecie się zdziwić, ale ja osobiście wolę wersję C oraz tą premkową wersję C DAK, ponieważ ta mniejsza szybkostrzelność dużo bardziej pozwala kontrolować to, ile pocisków wystrzeliwujecie, gdzie one lecą dokładnie. I jeżeli ktoś was zaskoczy i spanikujecie i strzelicie za szybko czy coś, to nie wywalicie całego magazynka od razu praktycznie, tylko macie większą kontrolę po prostu nad spustem. W wersji F no nie do końca tak to wygląda, ale nie odstaje ona od wersji C, oprócz tego, że częściej musicie przeładowywać. Co do Flakpanzera 1, mamy tutaj KWK, mamy tutaj Flaka 38, przepraszam, zwróćcie uwagę, to jest KWK 38, tutaj jest Flak 38. No i tutaj mamy taką samą szybkostrzelność jak Panzer 2F. Różnica jest taka, że tutaj mamy 20 pocisków w magazynku, tutaj jest tylko 10 pocisków w magazynku. Również przeładowanie Flakpanzera 1 jest dużo, dużo szybsze, 3,2 sekundy, tutaj mamy 6,4, także dwukrotna różnica przeładowania. No i ten pojazd jest niszczycielem zarówno czołgów, jak i samolotów. Jedynym minusem jest to, że jest tylko dwóch członków załogi, także stracimy jednego z nich, który siedzi tutaj na odkrytej pozycji, więc bardzo łatwo, żeby zginął od odłamków lub z karabinu maszynowego i pojazd ten jest wykluczony z gry. No i myślę, że tak ogólnie o tych pojazdach to tyle. Aha, zapomniałem powiedzieć oczywiście. Jedna ważna sprawa, i tak większość z was to pewnie wie, ale tutaj amunicja podstawowa jest trudna do przejścia.
I odblokowanie pocisków Panzergranade nic jest niewystarczająca, ponieważ no, 36 mm penetracji z 10 metrów, 34 mm ze 100 metrów może wystarczyć, ale no, będzie wam ciężko z tym uzyskać jakieś super wyniki. Prawdziwym rodzynkiem jest jedna z ostatnich modyfikacji. Pierwsza modyfikacja czwartego poziomu, za jaką powinniście się wziąć, są to pociski Panzergranade 40. I oh boy, to są już pociski, które robią siekę. Z tych pocisków możecie rozwalić T-34 od przodu w port karabinu maszynowego albo w policzki wieży, czy tam w szyję, jak wejdzie. To to po prostu przechodzi przez te czołgi, z bliskiej odległości oczywiście. No patrzcie, bardzo szybko tracą penetrację 100 metrów 63 mm, 500 metrów 26 mm. Ogólnie to jest amunicja, którą chcecie odblokować w czołgach Panzerkampfwagen, ogólnie w każdym niemieckim czołgu, który ma 20 mm działo. Czy tam działko w sumie powinienem powiedzieć. Także na każdym z tych pojazdów będę używał tej amunicji Panzergranade 40. No i myślę, że tyle. Przeskoczymy sobie do pierwszej rundy. Witam w Tunezji w trybie dominacja, grałem przeciwko Ameryce, Wielkiej Brytanii oraz Japonii. Graczy jest sporo. Całkiem ciekawie mi się wydaje, że będzie. Jedziemy między punkt B oraz punkt C. No i zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja. Mamy jeszcze 4 maszyny w backupie w razie W, więc będzie co robić, myślę, w tej choćby jednej rundzie. Także przeskoczymy sobie prosto do akcji. Okej, już mam jakiegoś rushera. Okej, poszło szybciej zdecydowanie niż się spodziewałem. Ale przede mną słychać jakiś pojazd. 5 strzałów. Huh. No to dwóch na jednym magazynku mamy. Trzeba uważać, bo zaraz będzie tutaj ich więcej chyba. M3A3 tam jest. Chińskie. Wiecie co, jeżeli gdzieś będą, to tutaj. Moment, tutaj. W międzyczasie M3A3 już raszuje. Co ty strzelasz? Co strzela? Okej. Dobra, mamy M2. I LVT gdzieś tutaj jest jeszcze w okolicy. Słychać go, ale nie mogę się zdecydować, którędy wyjedzie. O nie. Ale hej, możemy skontrować pancerz? Nie, nie, <laughs> nie zdążymy. <laughs> Ej, ale 3 kilo na pierwszym życiu. Czyli był tu jeszcze jeden w okolicy. O, nawet więcej ich było. No myślę, że teraz weźmiemy Panzer 2F, żeby wam pokazać tą różnicę w fire rate, chociaż no, te czołgi raczej każdy zna, kto gra w tą grę.
I myślę, że tutaj było paru przeciwników. Oznaczymy naszym, żeby się nie zdziwili. Zdecydowanie nie pamiętam, czy wspomniałem w sumie w intro, czy nie. Wolę te Panzer dwójki na 1-0 nie dlatego, że ich nie uptieruję na 2-3, tylko i wyłącznie dlatego, że fire rate jest lepszy, wolniejszy jak dla mnie, czyli jak dla mnie lepszy, bo bardziej kontrolujemy, ile wywalimy amunicji. Jak jest paru przeciwników, jesteśmy w stanie bardziej kontrolować, ile razy wystrzelimy. A ten też nie jest zły, bo przy mniejszym okienku na strzał można wywalić dużo więcej amunicji. Dzisiaj tutaj nie potrzebowałem walić całego magazynka, jeden, dwa strzały by zrobiły robotę. Ładowniczy układ napędowy wieży. To nas powinno... No, pod dobrym kątem jest. Niezbyt łatwym, żeby przebić. Tutaj może, w tym miejscu. No, silnik ma uszkodzony. Czemu się nie chowa, nie wiem. O, teraz się pod większym kątem odsłonił i działo nowego mu dziabnęliśmy. Tak jak mówię, jakbym był tym poprzednim Panzer 2, to dużo łatwiej by się kontrolowało fire rate. Kurde, ten wybuch. Tutaj niestety nie przeszło. Dobrze, gościu uciekł się schować. Za skałą. Będziemy w stanie tutaj zjechać niżej. Podjechać kapkę bliżej, bo jednak z 20 lepiej być bliżej. Lepiej być bliżej niż dali. Jest to pewniejsza penetracja wtedy. Dobra, z tym B poczekamy. Tam u góry jeszcze stało coś, nie wiem, czy jedzie w moją stronę, czy nie. A, jest za tą skałą tutaj. Trzeba poczekać na okazję. Bo właśnie przejął strefę, ciekawy jestem, czy ruszy się stąd, czy nie. Nie wiem, czy mnie widzi. Troszeczkę się wychylił. Nie mam niestety na to czasu. Chociaż może będzie i na to czas. Niestety słabe trafienia z mojej strony. Żeby się tu schowamy. SKM dorwiemy. Jeszcze jednego z tyłu. Tak jest.
Za mną słychać przeciwnika. Już tak trochę nade mną u góry. Ciekawe. Zobaczymy, czy zaatakuje to Panzer 3. Tutaj czeka. Zaraz się rozproszy Panzer trójką. No, masakracja. Ja pierdzielę. Zaraz trzeba będzie przystopować, bo zabijemy wszystkich. Dowódca i kierowca, tylko działo nowy jeszcze działa. O, ja pierdzielę, jeszcze tutaj mamy. Skrzynia biegów może być. Dobra, ale wiecie, jak się pozbędziemy tego LVT? Artyleria, chyba że to Panzer 3. Niestety rady nie dała. Poczekamy na tą artylerię. Zobaczymy, czy go dziabnie, czy nie. O, niedobrze. Trochę bokiem wieży się ustawimy. Dobra. 23 sekundy naprawiamy. LVT działo nowy, operator KM-u to nam kupi trochę czasu, ale skrzynię biegów pewnie lada moment naprawi. 30 killów to i tak niech już mnie rozwalą, nie? Ja ich nie chcę tak maltretować. Tylko jeden punkt mają biedaki. Asysta. Zamek działa. Jeszcze jeden tam jest, no tak. Coś mam rozwalone. Dobra, wywalimy to. Zostały mi tylko dwa magazynki, więc muszę uważać na to, co robię. Czemu się nie naprawiam? Nie wiem.
Come on. Już mam to gdzieś, już jadę byle jak. Jeden strzał. Ostatni magazynek. O, właśnie naprawił zamek działa. <laughs> W końcu! W końcu. Wiecie co? Lata parę samolotów przeciwnika chyba. Weźmiemy sobie pelotę. Już nie będziemy czołgów tak bardzo męczyć, mam nadzieję. Nie użyję słów, że niemieckie dwudziestki to jest zbrodnia, ale jeżeli graliście w tą grę tyle co ja i ogarniacie mniej więcej tyle co ja, już tam typowy gracz, który się dostał choćby do 50 poziomu i wsiądzie do tych 20, ogarnie tam lepszą amunicję, nagle się okazuje, że one są po prostu OP. Asysta jest, już myślałem, że go trafiłem. Uszkodzenia lewej klapy. Uff. Uff. Dobra, tego pana mamy. Ja chyba mam jakiś czołg przeciwnika, nie chciałem tego robić, ale chyba będę musiał wejść w walkę z czołgami. Chociaż nie, tu jest pełno naszych, to skąd on by się tu miał wziąć? Mam nadzieję, że się tu nie wziął. Dobra. Nasi trochę przegrywają, ale jeszcze bez tragedii. Na mapie w sensie, reszta jest w naszych łapach. Pojedziemy w stronę punktu C. Popatrzymy za jakimiś samolotami, mam nadzieję. Ale to jest mega fun. Popatrzcie, ile ludzi jest cały czas w grze i cały czas walczy. Punkty przychodzą z rąk do rąk non-stop. Drużyna przeciwna się nie poddaje, nikt się nie poddaje. To jest to. To jest to. Ja myślę, że ten odcinek będzie krótszy, że ta jedna runda teraz wystarczy najzwyczajniej w świecie.
No come on, widzieliście, jak mnie podrzuciło na jakimś wyboju? No trudno. Trudno, niech ma tego killa, zdążył obrócić, super. Ale to, co się stało, to był jakiś bullshit. Nie wiem, może Jankesu wyłapie z powtórki i pokaże, co tam się działo, jak hamowałem, bo plik z powtórki też mu doślę. Jak mu się będzie chciało, a jak nie, no to musicie sobie to wyobrazić po prostu, że hamowałem i lewa gąsienica się zatrzymała na jakimś niewidzialnym kamieniu i mnie podrzuciło, przez co nie zdążyłem działkiem wycelować tam, gdzie chciałem. No ale już go rozwaliło. Rozwalił? Flak Panzer 38. Gepardzik. O, samolot przeciwnika. Może? Nie, nie, sposzyli go do góry. Ale patrzcie, punkt C przejęli i tak. Walka do samego końca. No i myślę, że tyle. Nie ma co nagrywać drugiej rundy. Krótszy, zdecydowanie krótszy odcinek. I tyle. Ja nie chcę już gnębić ludzi na początkowych poziomach. Także ode mnie tyle. Tak jak widzieliście, Panzer dwójki plus Flak Panzer 1. Czysty, czysty rozpierdziel. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.